Hej, witajcie na kanale Klaudia Inspiruje. Dziś mam dla Was przepis na przepyszny i wilgotny makowiec na kruchym spodzie z gotowej masy makowej, którą możecie kupić w sklepie. Jest to makowiec bez zawijania, a więc bardzo prosty. Zapraszam do oglądania. Na początku szybciutko wyświetlę Wam listę składników, do której możecie wrócić w każdej chwili, w której będziecie potrzebować. Składniki znajdziecie też w opisie filmu. Jest to przepis na tortownicę średnicy dwadzieścia sześć centymetrów, ale ciut mniejsza też się nada. Zaczynamy od rozgrzania piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza, grzanie góra-dół, minutnik ustawiam na piętnaście minut, bo tyle będziemy piec spód. Następnie przechodzimy do przygotowania kruchego spodu. Bierzemy miskę i wsypujemy do niej jedną i pół szklanki mąki pszennej tortowej, czyli około dwieście dwadzieścia gramów. Teraz bierzemy chłodne masło. Można masło chwilę wcześniej wyjąć z lodówki, żeby łatwiej się je zagniatało. Będziemy potrzebować dokładnie sto dwadzieścia gramów masła. Masło wkrajamy do miski, tak jak pokazuję na filmiku. Teraz do miski dodajemy trzy czubate łyżki stołowe cukru pudru. Jest to około sześćdziesiąt gramów. Dodajemy też płaską łyżeczkę proszku do pieczenia i bierzemy drugą miskę oraz dwa jajka. Oddzielamy białka od żółtek. Białka wrzucamy do pustej miski, natomiast żółtka do miski z mąką, masłem i cukrem pudrem. Miskę z białkami odstawiamy na bok, bo przydadzą nam się później. Będą nam potrzebne do masy makowej. Teraz za pomocą łyżki mieszamy ciasto, żeby żółtka trochę się połączyły z resztą składników, mniej wtedy ubrudzimy ręce. Następnie już za pomocą ręki zaczynamy wstępnie wyrabiać ciasto w misce. Jak już trochę wszystko zacznie się łączyć, wysypujemy zawartość miski na blat i na blacie kontynuujemy wyrabianie ciasta. Na początku będzie się wydawało, że nie ma szans, aby te składniki się połączyły, ale nie dodawajcie więcej masła, cierpliwie wyrabiajcie, a zobaczycie, że wszystko się ładnie połączy. Wyrabiamy ciasto do momentu, aż będziemy z niego w stanie zrobić ładną kulę. Jeśli już naprawdę długo wyrabiacie i ciasto nadal wydaje się zbyt suche, wtedy można dodać troszeczkę, maksymalnie pół płaskiej łyżeczki śmietany, powinno pomóc. Po uformowaniu kula ciasta powinna wyglądać w ten sposób. Odkładamy ją na bok i bierzemy dno tortownicy średnicy dwadzieścia sześć centymetrów. Wykładamy dno tortownicy papierem do pieczenia, zamykamy obręcz i obrywamy nadmiar papieru do pieczenia, który znajduje się po bokach. Bierzemy kulę ciasta, kładziemy ją na środku tortownicy i za pomocą dłoni rozprowadzamy ciasto. Staramy się je rozprowadzić równomiernie na całym dnie.
Kiedy ciasto mamy już ładnie rozprowadzone, nakłuwamy je za pomocą widelca. Ciasto zabieramy, bo w międzyczasie rozgrzał się piekarnik. Ciasto wstawiamy do rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika na piętnaście minut. Zamykamy piekarnik i w czasie jak spód się piecze, zabieramy się za masę makową. Do odstawionych wcześniej białek z dwóch jajek dodajemy szczyptę soli. Białka ubijamy dokładnie mikserem na wysokich obrotach na sztywną pianę. Do piany z białek będziemy dodawać puszkę osiemset pięćdziesiąt gramów masy makowej z bakaliami. Wybierajcie masy makowe dobrej jakości. Masa powinna mieć sztywną konsystencję, tak jak ta masa z filmiku. Masę makową dodajemy do białek stopniowo. Można ją podzielić na trzy partie. Każdą partię miksujemy z białkami na wolnych obrotach, tak żeby wszystko ładnie połączyło się ze sobą. Ostatnią partię warto miksować trochę dłużej, żeby białka z jajek na pewno były dobrze wymieszane z masą makową. Białka mają za zadanie trzymać masę makową, aby po upieczeniu się nie rozpłynęła. Przygotowana przez nas masa powinna wyglądać tak jak na filmiku. Masa gotowa, teraz wyciągamy z piekarnika spód ciasta, który piekł się przez piętnaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza. Zamykamy pusty piekarnik i ponownie ustawiamy go na sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza, grzanie góra-dół, żeby podtrzymać temperaturę do pieczenia całego ciasta. Masę makową przesuwamy, stawiamy gotowy spód na blacie i przekładamy przygotowaną wcześniej masę makową na spód. Jeśli nie macie blaszki nieprzywierającej, możecie wcześniej posmarować ją olejem roślinnym. Dzięki temu mak nie będzie przywierał do blaszki. Masę makową wyrównujemy dokładnie za pomocą łyżki lub szpatułki. Im dokładniej to zrobicie, tym ładniejszy makowiec wyjdzie. Tak przygotowane ciasto wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na pięćdziesiąt minut. pięćdziesiąt minut jest wystarczające, aby makowiec ładnie się upiekł i był gotowy. Po pięćdziesięciu minutach wyciągamy upieczone ciasto i odstawiamy na bok do wystudzenia. Ciasto musi całkowicie wystygnąć, zanim przejdziemy dalej. Kiedy ciasto wystygnie, bierzemy się za przygotowanie lukru. Będziemy potrzebować wyciśniętego soku z cytryny. Do miski, najlepiej o zaokrąglonym dnie, dodajemy pięć łyżek stołowych soku z cytryny. Do soku z cytryny dodajemy też siedemnaście czubatych łyżek cukru pudru.
Teraz za pomocą łyżki stołowej musimy dokładnie, energicznie wymieszać sok z cytryny z cukrem pudrem, rozbijając wszystkie grudki. Gotowy lukier powinien mieć konsystencję taką, jak na filmiku. Jeśli jest zbyt rzadki, trzeba dodać jeszcze cukru pudru. Jeśli jest zbyt gęsty, należy dodać trochę soku z cytryny. Tak przygotowanym lukrem dokładnie oblewamy górę makowca. Lukru z tej ilości składników wychodzi naprawdę dużo. Ja nie wykładałam całości na makowca, bo by był zbyt słodki. Nadmiar lukru, który Wam zostanie, możecie przechować szczelnie zamknięty w lodówce lub zamrażalniku do następnych słodkości. Na koniec dla ozdoby opruszyłam ciasto kandyzowaną skórką pomarańczy. Jeśli nie lubicie mocniej słodkich ciast, możecie na wierzch dać zamiast kandyzowanej skórki pomarańczy na przykład pokruszone ulubione orzechy. Tak przygotowanego makowca dobrze jest odstawić aż do zastygnięcia lukru. Ciasto obkrawamy dookoła, żeby po odpięciu obręczy się nie naderwało, co się czasem może zdarzyć. Zdejmujemy obręcz i zobaczcie, jakie ładne wyszło ciasto. Mój makowiec nie zdążył niestety zastygnąć, zanim ukroiłam kawałek, bo chciałam pokazać Wam, jak pięknie wygląda. A robiłam go dość późno. Uwierzcie mi, że gotowy makowiec jest przepyszny i rozpływa się w ustach. A jak mogliście zobaczyć, jego przygotowanie jest naprawdę proste i nie zajmuje wiele czasu, ani nie wymaga specjalnych umiejętności. Jeśli przepis się Wam spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mojego kanału. Tam znajdziecie więcej smacznych i prostych przepisów. Jeśli macie pytania, śmiało pytajcie w komentarzach, chętnie odpowiem. No i co? Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!